Halo, halo, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Gamer i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z The Foresta, tak, i jesteśmy już na nowym patchu. I musicie zobaczyć, co się stało na naszym nowym patchu. Miejscówka nasza została kompletnie zbezczeszczona, po pierwsze drzewa wyrosły, dobra, to jeszcze okej. Ale patrzajcie. Poczekajcie. Pewnie teraz widzicie, to sobie przyciszam. Jak aktualnie widzicie, tutaj są głazy wielkie, tak? Jeszcze może by coś się z tymi głazami dało zrobić, gdyby nie pewien fakt na ich temat. Dokładnie taki fakt, że mam tutaj tą altanę, prawda? I tutaj mam to. Powiedzmy, że jestem takim sobie przypadkowym, przechodzącym sobie kanibalem. O! Wejdziemy sobie i se go zażeremy, ha, ha, ha. A weźcie pod uwagę, że te kanibale skaczą dużo wyżej niż ja, więc patch został zbezczeszczony i najprawdopodobniej na nim już nie zostanę. Patrz, nasz save, prawda? No to myślę się już właśnie przenieść na kolejny, zobaczymy jeszcze, jak to wygląda. Zrobimy sobie nowiutki świat. O! O, kurde. <clears throat> Przed chwilą właśnie oglądałem u Isamu odcinek z The Lasu. Trochę szkoda, że tu te głazy postawili. Dobra. To słuchajcie, ja zakładam kolejny świat i widzimy się dosłownie, dosłownie za sekundkę, ok? Jesteśmy w samolocie, ja sobie to przeskipuję, dlatego że już my to widzieliśmy wielokrotnie, prawda? Się to drze. Troszkę, ale dobra, mniejsza z tym. Dobra. Zabrali nasze dziecko. Kanibale. A właśnie teraz jest coś takiego, że muszę przytrzymać ten guzik, żeby na przykład coś zjeść, prawda? Wcześniej było tylko klikałem i gitara, ale teraz fajnie to zrobili. Dobrze, dobrze, że to zrobili, prawda? Od razu jest lepiej. Ogólnie ten samolot wyglądem się zmienił. Ale nie chyba... O, nawet tego nie było wcześniej.
Ale wiem, że samolot zmienił się, ale teraz widzę, że jest zmieniony jeszcze bardziej niż jak ostatni raz go widziałem. Mam tu leki. Wkurza mnie to, że tej babki nie można se pokroić. Bo ją bym mógł se pokroić i se ją zjeść, prawda? Wtedy bym miał jakieś jedzenie przynajmniej. Takie 2 na 10, ale jedzenie, tak? Pozbieramy sobie oczywiście rzeczy. Jeżeli chodzi o znalezienie miejscówki, to myślę, że sobie znajdziemy ją. Widziałem właśnie u Isamu taką fajną miejscówkę, ale nie chcę jej od niej jego od niej zżynać. Nie chcę tej miejscówki od niego zżynać, o tak, że tak powiem. Pozbieramy sobie jeszcze troszkę rzeczy. Batoniki. Ogólnie muszę się z kolegą umówić, żeby na multi zagrać. Nie wiem, czy będzie chciał, żeby to nagrał, ale na multi na pewno sobie zagramy jeszcze w The Last z kolegą. Fajnie się z nim gra. O właśnie, od razu możecie też podsyłać poradniki, jak robić serwer taki na dłużej, bo wiem, że jak jeden serwer jest, że jak jest serwer, no to on działa chwilę, potem jak już wszyscy wyjdą z niego, to on już nie działa. Dobra, oczywiście mój brat niedojebany. Królik, królik. I chciałbym znaleźć jakąś fajną miejscóweczkę nową taką. Widziałem gdzieś taką fajną miejscówkę. Oczywiście możecie mi też podsyłać właśnie te poradniki na temat tego multiplayer, dlatego że no, bo jak wychodziło się właśnie z tego świata, tak jak się wychodziło ogólnie z serwera, no to już nie dało się na niego wejść. Jak się tworzyło w kooperacji, prawdopodobnie można stworzyć własny serwer. Podobno to można stworzyć ten serwer przez Hamachi. To tak jak się w Minecraftach robiło kiedyś serwery. I jakbyście podesłali taki owy poradnik, znając życie, to wy macie pierdoliar tego wszystkiego. Ja się aktualnie rozbiłem w całkiem dziwnym miejscu, bo nie wiem, gdzie ja jestem. To jest jakaś wiocha kanibali. Domki i inne gówna. Przy okazji, jak będą tu jakieś... Tu jest wejście do cave'a, tej! Nie, to ja tam nie schodzę, bo jeszcze mnie tak nie posrało. O, hejo! To jest ich główna baza. Kradniemy ich troszkę. Okej, szmatki, inne duperele. O, już wybebeszony typek. O, zażygać się idzie. Centralnie. Dobra. Kanibali z tego co... Co to kurde jest? A za ręce powieszona babka. Chyba.
Laptop, pudła jakieś. Wcześniej tego tu nie było, tak. To wcześniej tak nie wyglądało, to mi się wydaje. Tutaj już poszatkowane ludzie. LOL. Wcześniej takich rzeczy nie było. Mi się wydaje przynajmniej, nie wiem, może było, ale ja nie zauważyłem. Idziemy w poszukiwaniu za jakąś nową miejscóweczką. Pasowałoby też znaleźć jakąś nową właśnie miejscówkę, dlatego że w nocy szwendać się nie jest fajnie, dlatego że po pierwsze pierdyliard kanibali. Po drugie ciemno w luj. Ciemno, że nic nie widać. Dobra. Pasowałoby sobie znaleźć jakąś miejscówkę, prawda? Namiot jakiś tutaj jest. Ale tu nic nie ma. Widziałem taką zarąbistą miejscówkę nad wodą. Tylko nie wiem, gdzie ona jest. Szczerze mówiąc. Tutaj jest co? Ło, ho, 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 nie, ja tam nie schodzę. Mi życie jeszcze miłe. W ogóle pierwszy raz to widzę. Nawet nie wiem, jestem na takim zadupie, że nawet nie wiem, gdzie co jest. Centralnie, nic nie wiem. W ogóle zero rozpoznania terenu. Gdy na pałę i aktualnie spadam! Fuck! Fuck! Już więcej, nie, nigdy więcej. Chata kanibala. Dosyć dziwne, ale okej. Możecie słyszeć też jakieś tłuczenie się. Bo jak wiecie, remont się u księży nie skończył. A oni się lubią czasami potłuc nieźle. Ewentualnie też od sąsiadki, bo nade mną ma pokój, który remontuje. Żeby coś słychać. Tej ogarniam chyba coś. Coś tu rozumiem. Tutaj gdzieś chyba kontenery będą, tak? Tak. Tu gdzieś coś będzie. Wiem mniej więcej, gdzie ja jestem. Tam są te góry. Tam był kiedyś osiedlony chyba Isamu. Jezioro tutaj jest. Jakieś... Takie w miarę. Kurde, jak tam na dół zejść?
O! Okej, żyję. Właśnie w bardzo podobnym miejscu ten Izak miałem mówić, tak, Izak. I sam się osiedlił. Bardzo podobne miejsce. Tylko... Czy tutaj można byłoby się osiedlić? W sumie? W sumie szczerze mówiąc to nie wiem. Kamyk, ja się go przestraszyłem. Wiecie co? Ja się tu osiedlę. Mam pomysła już. Mam już pewien plan. A plan to jest najważniejsza rzecz. Najpierw chatę jakąś sobie postawię. To postawić? Postawimy sobie to. To jest moim zdaniem najlepsza kampa, że tak powiem. Najlepszy domek do spania. Dobra. Zetniemy sobie drzewo. Będę musiał też patyki pozbierać jakieś. Mam pomysła już. Mam takiego rąbniętego, zarąbistego pomysła, że to się w pale nie mieści. W odcinkach pójdziemy potem nad to jezioro. Tak, jezioro. I będziemy tam platformę może postawić. Mam pomysł, żeby tu platformę postawić na tym. Dobra, drzewko sobie poleciało. Tam króliki gdzieś są. 2 na 7 drewna. To jest czwórka, prawda? Jak jakimś cudem ja tego nie zebrałem. Czekaj, lizardy, tu są lizardy, jej! Będę miał jedzenie. Nie to co na poprzedniej miejscówce. Czekajcie, czekajcie, czy ja coś mam jeszcze? 4 na 6. Gdzie ja tu widziałem lizarda? Chyba gdzieś tutaj był. Brzdęk. Dobra. To drzewko teraz zejdzie. Mam taki rąbnięty, zarąbisty pomysł. Nie zdajecie sobie normalnie sprawy z tego. Oj, ważne, że jest na początku plan, tak? Czekajcie, muszę sobie zmęczenie zmniejszyć. Jedzenie ważne, że będzie tu jedzenie, tak? Mam nadzieję, że będzie. No walnij już. Dobra.
Jeszcze jedna deska. Akurat patyki są, tylko teraz jeszcze dwa kamyki znaleźć, ale myślę, że z kamykami to nie będzie ciężko. Czekajcie. Dobra. Chociaż w sumie może być ciężko. Tu chyba jest kamyk do zebrania. On jest do zebrania czy nie? Jest do zebrania. Okej. Mamy już dwa kamyki i możemy iść dokończyć naszą budowlę. Przestań się, kobieto, męczyć, kim ty kurde jesteś. Lekko się przebiegniesz, już jesteś zmęczony. Sapiesz. Jak kartofel. Następną rzeczą, jaką zrobimy, to ognisko sobie jakieś postawimy w miarę normalne. Myślę, że takie ognisko byłoby ok. Takie optymalne. Patyczory i inne duperele. Jeszcze zbudujemy sobie do tego ławkę. Szkoda, że kanibali żadnych nie spotkaliśmy, nie wiem, takich trupów nawet. Bo wtedy byśmy mieli więcej jedzonka, ale w sumie nawet dobrze, bo one podobno są bardziej ostatnio agresywne. Zacznijmy od tego, że na moich odcinkach w ogóle kanibali chyba nie było. A spotykałem ich często. Na przykład ostatnio byłem po ich ataku. Odcinek się skończył, to tak do mnie wparowały, że to się w pale nie mieści. Tylko matki nie przyszły, na szczęście. Dobra, to zetniemy sobie drewno. Tutaj mięso bym wziął, ale... Czekajcie. Fajna miejscówka, nie wierzę. Nie po prostu. Ale pierwszy raz, szczerze mówiąc, tutaj jestem. Te jezioro już kiedyś widziałem, przechodziłem koło niego, ale... Chyba przechodziłem. Ale bo jezioro tutaj jest chyba 3? Licząc z tym. I dwa koło siebie są. Dobra. Odpocząłeś? Poczekaj, koleś. Przydałoby się na plażę potem wybrać. Tylko też tu plaża jest daleko. Ale na plażę byśmy się wybrali. Chociaż nie, w sumie nie tylko przy plaży. Podobno przy jeziorach od chyba update'u 0.18 mają się podobno być te żółwie też przy jeziorach. No, jakby się pojawiały takie żółwie przy jeziorach, to wiecie, szczerze mówiąc, nie płakałbym. Bo mam tutaj już blisko jezioro, ale no żadnego krzoko, co mogę ściąć, to nie ma. Tak szczerze mówiąc. Kurde, nie ma tu krzoków patyczastych. Jeśli to można tak nazwać.
To jest krzok patyczasz. Nie ma. To nie jest to. No i weźcie mi powiedzcie. Kurde. Ale to drzewo jest patyczaste chyba. O kurde. O kurde. Dobra, czaszki, patyki jakieś mamy. Tego to ja żebym się nie spodziewał, szczerze mówiąc. Tutaj chaty tak blisko mojej miejscówki. Może być niebezpiecznie. Ale okej. Naprawdę nie spodziewałem się tutaj tego gówna. Ale okej, dobra, jakoś przeżyjemy najwyżej. Na taką miejscówkę to warto. Kurde, i kamyków mi teraz znajdźcie tutaj. O, kamyczki są, jeszcze ile i ja ich potrzebuję? 3 kamyki. 2 kamyki. Jeszcze suszarnię by się pasowałoby się nią zająć. 2 kamyki, nie patyki. Gdzie teraz? Nie, lepiej tego itować nie będę, bo... Ale patyki też wezmę. No i patrzcie, tu nie ma żadnych krzoków do patykowania. Patrzcie, bez jajec. O. Dobra. Kamyków nie ma. Kamyków nie ma, ja potrzebuję kamyki. Jeszcze jednego kamyka potrzebuję. Mam kamyka, jeszcze jednego. Dobra, wszystko zbudowane jest. Fajnie, że teraz można tak sobie przyciskać śmiesznie. Dobra. Zapiszemy. Zapomniałem. Poczekajcie, który to będzie slot? Slot czwarty bodajże, czekajcie. Mhm. Dobra, i możemy iść się przespać. Pić mi się chce. Dobra. Ale tu ładnie jest, ale tu jest ładnie, pięknie, tu jest po prostu ślicznie. Tak, teraz sobie, nie, piec nie będziemy, teraz sobie zaplanujemy już jakąś lampkę tutaj, prawda?
Nie uwierzycie, jaki ja mam pomysł. Patrzcie, mam pomysł, że tak, tutaj by się platformę postawiło, z niej, tutaj potem na środku jeziora by się platformę postawiło i z niej most. Wtedy w razie jakichś, nie wiem, ataków strasznych, to byśmy mieli jakieś możliwość ucieczki, tak? Kurde, czemu ja tych patyków nie mogę zebrać? Patrzcie, patrzcie. Wiem, że są takie drzewa cieniutkie, które jak się je zetnie, to z nich patyki lecą. O fuck. Oluju, oluju. Czemu czaszek nie mogę pozbierać? Kurde, szkoda, że więcej czaszek nie mogę wziąć. Ile mam czaszek? 4 chyba, albo 3. Nie wiem, ile tam można wziąć tych czaszek. To ja, gdzie ja mam? O, tu jest domek. Dobrze, że pokazuję coś takiego, bo wtedy na początku, zanim jakby oglądałem. Okej, jak też mówiłem. Kurde. Nie pamiętam już, co mówiłem. Bo brat przylazł i mnie wybił z wątku. Ale fajnie, że czaszki są. Tak. Teraz pasowałoby zaplanować sobie... Tutaj by postawiłbym na wodę. A tutaj postawiłbym to. Tutaj postawiłbym to, ale jak to wygląda, kurde. To jest chyba tak, tak, tak. Okej. Trzeba do tego 18 patyków. Pójdziemy sobie tam jeszcze. To może czaszkę jakąś pozbieramy. Gdzieś tutaj była. Gdzieś to leżało tutaj, ale dokładnie nie wiem gdzie. Dobra, patyczory pozbierane. Jeżeli chodzi o czaszkę, to chyba jedną pozbierałem. Szkoda, że tutaj nie ma tych, ale ładna tęcza jest za to, tak. Patrzcie, wyobraźcie sobie, to jest takie jebitne pole. To będzie można wyciąć te krzoki. To wziąć pod swoją całą działkę, tak? O, sorry. Się zapaliłem. Wziąć to pod swoją całą działkę. Nie pal się, ty przygłupie. No patrz. No i będziemy mieli duże pole, będziemy widzieli, skąd te kanibale przyłażą, tak? Mam nadzieję, że z tymi domkami nie będzie problemu. Szkoda, że tych domków nie można burzyć. Bo tam... Czekajcie, poczekajcie. Potrzebuję do tego patyki, tak? Czekajcie, ja już to zbudowałem. Nie, potrzebuję jeszcze 4 patyczorów. Ale patyczory na pewno gdzieś tu znajdę, głos. No i czekamy.
Czaszki, nogi kanibali pozbierane są. Ręce pewnie też. Fajnie, że takie coś się respi, bo to się będzie respiło co chwilę, tak? Co każdy start mapki, że tak powiem. 16. Dwóch patyków mi brakuje. Naprawdę tylko dwóch. Mogliby mi już dać. Widzicie, że to się znowu zrespiło. Nogi już mam. No, nóg kanibali mamy już full. Przestań sapać, kobieto. Kanibali jak na razie nie widać. Dobra, i teraz noga. Śmieszne to jest. Ja nazywam tych ludzi kanibalami, tak? Ludzi, no to są kanibale teoretycznie, tak? Ja ich tak nazywam. Ale jak biorę ich nogi, suszę je i potem je dokonuję na nich konsumpcji, no to wiecie co, to moim zdaniem ja też jestem kanibalem, ale to też się chyba przynazywa, że tak powiem, do kanibalizmu. Zjedzenie kanibala, osoba, która nie jest kanibalem, a zje kanibala, no to chyba jest już kanibalem, tak? Mi się wydaje przynajmniej. Czekajcie, nie to. Wywieszamy sobie. Na szczęście z jedzeniem problemu mam na razie nie będzie przecież, tak? Czekajcie, nie to. Cały czas nie to klikam. Myślę, że w sumie to na dzisiejszy odcinek mógłbym tyle zostawić, że jeszcze mogę sobie zaplanować. W sumie, a nie muszę planować. Na następnym, czekajcie sobie, zapiszę może to. Zapiszmy sobie to. W jakim by to sobie slocie zapisać, co? Powiecie mi. Slot numer 5. Dobra. I jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, to na dzisiejszy odcinek to będzie na tyle. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, komentarza, subskrypcji. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, wpadnijcie też na fanpage'a. Link macie w opisie. I na dzisiejszy odcinek to będzie na tyle. Dziękuję wam za uwagę. Do zobaczenia do następnego odcinka. Na razie i siemanko.